Witam serdecznie wszystkich Was przybyłych, Panie Marszałku, Pani Minister, Panowie Parlamentarzyści, Pani Przewodnicząca, koleżanki, koledzy, a przede wszystkim Bydgoszczanie. Dziś staję w Waszej obecności, aby po czterech latach wyrazić gotowość i chęć kontynuowania tego, co przez te cztery lata udało nam się wspólnie z radnymi osiągnąć. Służby dla Bydgoszczy, służby, którą zaczynałem w tym miejscu ze słowami liczy się Bydgoszcz. I ta nasza Bydgoszcz, kochana Bydgoszcz, liczy się dla mnie każdego dnia i tak pozostanie. Staję odważnie, patrząc wam i wszystkim bydgoszczanom w oczy z poczuciem dobrze wykonanego zadania. Gdyby tak nie było, nie byłoby mnie także i w tym miejscu. Pracy było bardzo dużo, bo w dwa tysiące dziesiątym roku miasto było w bardzo trudnej sytuacji. Bydgoszcz dwa tysiące dziesięć to Bydgoszcz bliska bankructwa i utraty płynności finansowej. To Bydgoszcz bez przygotowanych dobrze dużych inwestycji, bez zapewnienia ich finansowania, bez projektów, bez decyzji. To także ratusz zarządzany autokratycznie, w niejasny sposób, nieprzejrzysty co do finansowania i dostępu do środków publicznych. Wreszcie Bydgoszcz dwa tysiące dziesięć to Bydgoszcz wrogo nastawiona do sąsiednich gmin, nie szukająca porozumienia, lecz rozwiązań siłowych, nawet wobec dzieci. To tylko kilka zagrożeń, zaniedbań, nawet patologii, z którymi przyszło mi się mierzyć w momencie, kiedy zostałem prezydentem miasta i rozpocząłem pełnić tą funkcję. Bydgoszczanie, dostrzegając byle jakość, postawili na zmianę i ta zmiana nastąpiła.